Cześć, ja mam na imię Milena i witam Was na moim kanale, gdzie opowiadam o sprawach kryminalnych i paranormalnych. Dziś opowiem Wam o sprawie, która wydarzyła się w latach 40. w Wielkiej Brytanii. Sprawa ta dotyczy porwania, brutalnego wykorzystania i morderstwa zupełnie przypadkowej czteroletniej dziewczynki. Była ona tak bulwersująca, że wtedy, w latach 40., śledczy zdecydowali się na zupełnie nowatorski krok, a mianowicie na pobranie i porównanie odcisków palców od wszystkich mężczyzn mieszkających w mieście Blackburn. A była to niemała liczba, bo aż 40 tysięcy osób. Z tego właśnie powodu sprawa ta znana jest jako jedna z pierwszych spraw, gdzie do wykrycia sprawcy użyto zakrojonych na tak szeroką skalę badań daktyloskopijnych. A od siebie dodam też tylko, iż wydaje mi się, że nawet osoby, które generalnie są przeciwnikami kary śmierci, a taki właśnie wyrok finalnie tutaj zapadł, to w tym przypadku nie będą aż tak mocno obstawać przy swoim zdaniu. A teraz już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was na historię brutalnego morderstwa malutkiej June Anne Devaney.
June Anne Devaney urodziła się w czerwcu 1944 roku. Dokładnej daty jej urodzenia nie znamy, wiemy jedynie, że w chwili tragedii, która ją spotkała, miała ona 3 lata i 11 miesięcy. Więc najczęściej w materiałach źródłowych możemy znaleźć informację, iż June Anne miała po prostu 4 lata. Dziewczynka przyszła na świat w mieście Blackburn w Anglii w Wielkiej Brytanii. Jej rodzicami byli Albert i Emily. O rodzinie Devaney wiemy tak naprawdę bardzo niewiele. Nie ma na przykład żadnej informacji o jej krewnych i rodzeństwie. Możemy się jedynie domyślać, ze względu na specyfikę lat 40., że prawdopodobnie miała ona rodzeństwo, które żyje być może nawet do dziś. W internecie nie ma też żadnego zdjęcia June Anne ani jej rodziny. Jest co prawda kilka zdjęć powiązanych ze sprawą i wszystkie one będą tutaj pokazane i podpisane. Nie ma jednak żadnej fotografii samej dziewczynki i jej rodziny. Zdjęcie, które widzicie na okładce tego filmu, to nie jest June Anne, ale grafika z gazety. Przejdźmy jednak do samych tragicznych wydarzeń z 1948 roku.
Na początku maja tego roku mała June Anne zachorowała na zapalenie płuc. I ta infekcja była na tyle poważna, że dziewczynka 5 maja trafiła do szpitala. A konkretnie był to Queen's Park Hospital w mieście Blackburn w hrabstwie Lancashire w północnej Anglii. W sumie przebywała ona tam 9 dni, jej stan się poprawiał i 10 dnia miała zostać wypisana do domu. Co jak dziś wiemy, nigdy się nie wydarzyło, bo tragedia, która spotkała małą June Anne, wydarzyła się właśnie w noc poprzedzającą jej wyjście ze szpitala. W nocy z 14 na 15 maja dyżur na oddziale pełniła akurat pielęgniarka Gwendolyn Humphreys. I choć obecnie do zadań pielęgniarek nie należy gotowanie pacjentom posiłków, to wtedy, w latach 40. było to prawdopodobnie zadanie właśnie pielęgniarek, gdyż Gwendolyn tej nocy przygotowywała dzieciom śniadania. Z tego właśnie powodu kobieta w trakcie nocy przebywała w szpitalnej kuchni. Od czasu do czasu też, szczególnie gdy słyszała, że jakieś dziecko wyszło ze swojego łóżka lub płacze, wychodziła ona na oddział zobaczyć, co się dzieje. Trzeba też tutaj dodać, że ten oddział, na którym leżała June Anne, to było po prostu jedno duże pomieszczenie, gdzie obok siebie znajdowały się łóżka. Było więc to coś bardzo łatwe do ogarnięcia wzrokiem, gdy na przykład jakieś dziecko zaczęłoby spacerować lub ktoś obcy wszedłby do sali. Zdjęcie tego oddziału wyświetla Wam się teraz na ekranie. Ta noc z 14 na 15 maja zaczęła się bardzo zwyczajnie. Gdy wszystkie dzieci zasnęły, Gwendolyn przebywała w kuchni. Pierwszy raz pielęgniarka została zaniepokojona przez płacz dziecka krótko po północy. Weszła wtedy na salę i uspokoiła sześcioletniego chłopca, który akurat obudził się. Gwendolyn zerknęła też wtedy przy okazji na łóżka reszty dzieci i nie widząc nic niepokojącego, wróciła do przygotowywania posiłków. Po raz drugi pielęgniarka została czymś zaniepokojona o 1:20 w nocy. Tym razem był to przeciąg spowodowany przez otwarte drzwi zewnętrzne. Gwendolyn zamknęła wtedy drzwi i chociaż nie słyszała jakiegokolwiek hałasu dochodzącego z sali, gdzie spały dzieci, to dla pewności, że wszystko jest w porządku, postanowiła wejść do pomieszczenia i zobaczyć, czy wszyscy są w swoich łóżkach. I właśnie wtedy, czyli około 20 minut po pierwszej w nocy, pielęgniarka odkryła, że jedno z dzieci, czteroletnia June Anne Devaney, zniknęło ze swojego łóżka.
Gwendolyn była już wtedy bardzo zaniepokojona, gdyż dodatkowo na podłodze widniały ślady dużych męskich butów prowadzące od drzwi wejściowych na salę. Pielęgniarka od razu poinformowała innych pracowników szpitala o zniknięciu dziecka i przez kilkanaście minut szukali oni dziewczynki na terenie szpitala. Te poszukiwania okazało się jednak bezowocne, więc bardzo szybko wezwano policję, która przybyła do Queen's Park Hospital jeszcze przed 2:00 w nocy. Poszukiwania policyjne na terenie szpitala i obszaru wokół niego zaczęły się praktycznie od razu po przyjeździe pierwszych radiowozów. I nie trwały one zbyt długo, bowiem już około godzinę później June Anne została znaleziona. Dziewczynka leżała w wysokiej trawie, blisko muru, który ogradzał budynek szpitala i, co do czego nie było wątpliwości, June Anne nie żyła. To, w jakim stanie odnaleziono ciało tej czteroletniej dziewczynki i jakiego bestialstwa się wobec niej dopuszczono, jest w tej sprawie czymś najbardziej szokującym. June Anne została znaleziona leżąc twarzą w dół w zakrwawionej i rozerwanej koszuli nocnej. Jej głowa i twarz były roztrzaskane, a krew była widoczna również na murze, przy którym leżała. Późniejsza sekcja zwłok wykazała, że dziewczynka zmarła na skutek rozległych obrażeń wewnętrznych i pęknięć czaszki. Patolog stwierdził, że do uszkodzeń organów wewnętrznych doszło na skutek wykorzystania seksualnego, a liczne i rozległe złamania czaszki nastąpiły, gdyż głowa dziecka była uderzana o mur, podczas gdy jej morderca trzymał ją za nogi i rozmachując się uderzał jej głową o ścianę. Ciało nosiło też ślady ugryzień na pośladkach oraz ślady ucisku dłonią na udach i szyi. Patolog stwierdził też, że wszystkie obrażenia zostały zadane przed śmiercią. Śledczy, jak i mieszkańcy Blackburn, którzy dowiedzieli się o tym morderstwie, byli tym zszokowani. Jako iż detektywi z Blackburn nie mieli wcześniej doświadczenia z takim morderstwem, sprawę przejął Scotland Yard i detektywi z Londynu. Presja społeczna na znalezienie gwałciciela i mordercy czterolatki była ogromna. I już od początku przypuszczano, że jest to ktoś, kto mieszka w okolicy i dobrze znał teren, na którym przebywał. Główny detektyw tej sprawy, John Capstick, powiedział później: Nie wstydzę się powiedzieć, że widziałem to wszystko przez morze łez. Lata służby detektywistycznej zahartowały mnie na wiele strasznych rzeczy, ale to maleńkie ciałko, w koszuli nocnej przesiąkniętej krwią i błotem, było czymś, obok czego żaden człowiek nie przeszedłby niewzruszonym. I ten widok prześladuje mnie do dziś. Przysięgałem sobie, stojąc tam w tym deszczu, że postawię jej mordercę przed wymiarem sprawiedliwości.
Zaraz po znalezieniu zwłok teren szpitala odgrodzono taśmą policyjną i śledztwo rozpoczęto niemal od razu. Śladów mordercy nie było wiele. Obok łóżka, w którym spała mała June Anne, śledczy znaleźli jednak szklaną butelkę z wodą sterylną, która według pracowników szpitala nie powinna znajdować się w tamtym miejscu i być może została położona tam właśnie przez mordercę. Z tej butelki udało się zebrać kilka zestawów odcisków palców. Większość z nich należała do personelu medycznego, kierowców karetek i innych osób, które miały uzasadniony powód przebywać na terenie szpitala na kilka dni przed morderstwem. Wszystkie te osoby miały jednak solidne alibi na noc morderstwa i zostały wykluczone z grona podejrzanych. Na butelce znajdował się ponadto jeden zestaw odcisków palców, które nie pochodziły od żadnej ze sprawdzonych osób. Nie należał on do nikogo, kto formalnie przebywał w tamtym czasie na terenie szpitala. Odciski te zostały pozostawione przez mężczyznę, a fakt, iż linie papilarne były dobrze zarysowane i nieprzerwane, pozwalał sądzić, że jest to młody człowiek z niewielkim doświadczeniem w pracy fizycznej. Odcisków tych nie było też w bazie policyjnej. Stwierdzono wtedy, że zostały one pozostawione właśnie przez mordercę. Wtedy też wspomniany już inspektor John Capstick zaproponował rozwiązanie, którego nie użyto jeszcze nigdy wcześniej nigdzie na świecie. Zaproponował on, aby pobrać odciski palców od wszystkich mężczyzn powyżej 16 roku życia przebywających na terenie Blackburn 14 i 15 maja 1948 roku, czyli w noc morderstwa. Wtedy to miasto liczyło ponad 120 tysięcy mieszkańców, więc do pobrania odcisków wytypowano ponad 46 tysięcy osób z 35 tysięcy różnych domów. Mieszkańcy miasta zostali poproszeni o współpracę z policją w trakcie tego przedsięwzięcia z obietnicą, że wszystkie uzyskane odciski nie będą porównywane do wykorzystania w innych sprawach i że zostaną zniszczone po zakończeniu tego jednego śledztwa. Grupa zadaniowa wyznaczona do przeprowadzenia tej akcji była kierowana przez inspektora Williama Bartona i składała się z zespołu 20 funkcjonariuszy, którzy uzbrojeni w dane z rejestru wyborców ręcznie pobierali i porównywali odciski palców.
W ciągu prawie 2 miesięcy pobrano ponad 40 tysięcy zestawów, które nie pasowały jednak do tych pozostawionych na butelce ze szpitala. Jako iż druga wojna światowa zakończyła się jedynie 3 lata wcześniej, zdawano sobie sprawę, że niektóre osoby mieszkające w mieście mogą być tam w żaden sposób niezarejestrowane. Dotarto aż do 20 takich mężczyzn, którzy wrócili z wojny i po prostu, bez posiadania żadnych dokumentów osiedlili się w Blackburn. Od nich też pobrano odciski palców i w żadnym z tych przypadków nie pasowały one do domniemanego mordercy June Anne. I tak minęły prawie 2 miesiące. Śledczy pobrali odciski palców od niemal wszystkich wytypowanych mężczyzn i ciągle nie było wśród nich dopasowania do sprawcy. 11 sierpnia, czyli jednego z ostatnich dni tego przedsięwzięcia, odciski pobrano między innymi od 22-letniego byłego żołnierza Petera Griffithsa. Był on zarejestrowanym mieszkańcem miasta, nie był żonaty i pracował na nocne zmiany w młynie przy pakowaniu mąki. 11 sierpnia przebywał on w swoim domu i poproszony o podanie swoich odcisków palców, zrobił to bez żadnego oporu. I kolejnego dnia, około godziny 15, stało się coś, na co śledczy czekali przez prawie 2 miesiące. Jeden z funkcjonariuszy, którzy tak mozolnie pracowali nad tą sprawą, odkrył 100-procentowe podobieństwo między odciskami na butelce ze szpitala i tymi od Petera Griffithsa. I obecnie określa się to niemal jako cud, gdyż od czasu rozpoczęcia tej akcji funkcjonariusze pobrali dokładnie 46 253 zestawy odcisków palców i do sprawdzenia przed zakończeniem całego zadania zostało im mniej niż 200 zestawów. W tamtym momencie inspektor John Capstick podjął decyzję o aresztowaniu Griffithsa. Miało to miejsce tego samego wieczora, czyli 12 sierpnia, gdy mężczyzna wychodził na nocną zmianę w młynie. Został on zabrany do komendy głównej policji w Blackburn, gdzie został formalnie pouczony, że ma prawo do milczenia. I na początku, podczas jazdy radiowozem i pierwszego przesłuchania, Griffith zaprzeczał, jako miałby cokolwiek wspólnego z morderstwem dziewczynki, ale kiedy został on skonfrontowany z faktem, iż jego odciski palców idealnie pasowały do tych zostawionych na butelce w szpitalu, stwierdził on, i tu jest cytat: Cóż, jeżeli są tam moje odciski palców, to opowiem wam o tym.
Tej nocy odbyło się więc pierwsze długie przesłuchanie, podczas którego Griffiths przyznał się do zabrania ze szpitala i zamordowania June Anne. Opowiadał on, że 14 maja w nocy wybrał się na samodzielne spożywanie alkoholu w Blackburn i że w wyniku tego około północy był już poważnie odurzony. Peter Griffiths twierdził, że postanowił wtedy pospacerować, próbując wytrzeźwieć przed powrotem do domu. Następnie podczas tego spaceru mówił, że rozmawiał z mężczyzną w zaparkowanym samochodzie i poprosił go o zapalenie papierosa. Według Griffithsa ten mężczyzna, zauważając jego odurzenie alkoholem, zaproponował mu podwiezienie, które zakończyło się w pobliżu szpitala Queen's Park Hospital. I to właśnie na tym etapie Griffiths zdecydował włamać się do budynku i zabrać jedno z dzieci. W tym miejscu trzeba też dodać, że dobrze znał on wnętrze szpitala, gdyż jako dziecko sam przebywał tam przez w sumie ponad 2 lata. Griffiths twierdził, że pamięta jedynie, iż tej nocy był na zewnątrz oddziału dziecięcego, gdzie znalazł otwarte drzwi. Wszedł do lokalu, słysząc jak pielęgniarka, i tu cytat, mruczała coś do siebie i waliła rzeczami, jakby zmywała coś. Następnie podniósł on szklaną butelkę, aby użyć jej jako broni, na wypadek gdyby ktokolwiek z personelu medycznego próbował go obezwładnić, zanim wybrał on June Anne na swoją ofiarę. Według Griffithsa podniósł on dziewczynkę z łóżeczka, gdy ta spała, po czym dyskretnie opuścił pomieszczenie przez okno małego pokoju na końcu oddziału w pobliżu toalety. Griffiths odmówił szczegółowego omówienia tego, co zrobił dziecku, poza tym, że zabił June Anne w napadzie wściekłości, kiedy zaczęła ona płakać po tym, jak wyniósł ją z budynku. Griffiths podczas całego przesłuchania nie okazywał wyrzutów sumienia za swoje czyny i obwiniał za wszystko swój stan odurzenia alkoholowego. Swoje oficjalne oświadczenie zakończył zdaniem wskazującym na to, że zgadza się, aby wymierzono mu najwyższy wymiar kary, jakim w tamtym czasie w Wielkiej Brytanii była kara śmierci. Po przyznaniu się do winy został on osadzony w areszcie, gdzie oczekiwał na proces. Proces Griffithsa rozpoczął się 18 października. W sądzie zostały przedstawione odciski palców pobrane od mężczyzny i ich porównanie z odciskami mordercy, ale też ubranie, które należało do oskarżonego, a którego włókna znaleziono na parapecie okna, przez które wychodził z oddziału.
Peter Griffith dalej też przyznawał się do winy i nawet jego obrońca twierdził, że nie walczy o jego wolność, ale o jego życie. Podstawowym argumentem obrońcy było oczywiście zdrowie psychiczne oskarżonego i to, że mógł on cierpieć na schizofrenię, tak jak jego ojciec ponad 30 lat wcześniej. Cały proces trwał jedynie 2 dni, a ława przysięgłych obradowała zaledwie przez 23 minuty. 19 października sędzia Ronald Olivier ogłosił wyrok słowami: Peterze Griffithsie, ława przysięgłych uznała cię za winnego zbrodni najokrutniejszego bestialstwa. Całkowicie zgadzam się z ich werdyktem i wyrokiem sądu jest, żebyś został zabrany do więzienia, a stamtąd na miejsce swojej egzekucji. I tam poniesiesz śmierć przez powieszenie. I niech Pan zmiłuje się nad twoją duszą. Takimi właśnie słowami Peter Griffith został skazany na śmierć. Nie odwołał się on od wyroku i 19 listopada, czyli prawie równe pół roku po morderstwie June Anne Devaney, został on powieszony, a jego ciało pochowano na terenie więzienia. Na tym zakończyła się sprawa morderstwa czteroletniej June Anne Devaney. Do historii przeszła ona jako największe masowe pobieranie odcisków palców w celu wykrycia sprawcy przestępstwa. I tak jak w wielu sprawach można winić policję i śledczych, że są zbyt wolni, że za mało robią, to tak tutaj chciałabym jeszcze tylko raz wspomnieć o tych funkcjonariuszach na czele z Johnem Capstickiem, którzy podjęli się i z sukcesem przeprowadzili wręcz niemożliwą akcję. A przypomnijmy, były to lata 40. i wszystkie ponad 46 tysięcy odcisków było pobierane ręcznie, na papier i sprawdzane za pomocą lupy. Dodam tylko jeszcze, że wszystkie zebrane wtedy odciski od mieszkańców Blackburn zostały publicznie zniszczone przy użyciu niszczarek do papieru. Na dziś to już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie i mam nadzieję, że nie słyszeliście wcześniej o tej strasznej sprawie. Mam też nadzieję, że ten film był dla Was interesujący. A teraz życzę Wam dobrej nocy lub miłego dnia i do zobaczenia.